Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum 50 zł. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G4, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Yo, yo, cześć, z tej strony Druszok, dzisiaj jesteśmy klasycznie na G4SKINS i jeszcze materiałem zachęcam was do wpisania kod Druszok. Kodzik daje wam 5% więcej do wpłat, na stronkę wpłacicie sobie czym tak naprawdę chcecie, stronka tylko dla osób pełnoletnich. No ale darmowa skrzynka dla nowych użytkowników, więc kod Druszok daje wam takiego milspeka za darmo. Przykładowy skin P90, może ktoś dostać takiego z Famasa, może być lepiej, może być oczywiście gorzej, ale no wiadomo, to jest losowe jakby, no. No, nie ma się na to wpływu. Otwórzmy sobie jednego smoka. I wymienimy sobie albo jeszcze jednego, ale skipnijmy go. Okej, i patrzcie, tu byśmy otworzyli go za 120 zł, mamy jeszcze walutę eventową, więc możemy sobie tą walutę wymienić, nie? Czyli poza tym, że mamy plus, to jeszcze mamy walutę eventową, nie? Więc to spoko, bo macie plus i walutę eventową, i plus i walutę eventową, więc spoko. Jakby macie to i to, nie? Więc spoko. Otwórzmy sobie Exusa las. Las Exusa zakręćmy. Arctic Wolf to nie jest za dobry traf. Dobra, zróbmy sobie bitwę. Skrzynki od 20 zł sobie zarzućmy, albo tu od 30, taki Aloha. Może Santi. Crimson Web, 1% niech będzie. Może skipnijmy sobie tych. Asimowa. Smart Move. Może Set. Fuse. Premium. Rushby. I może Pirat. 1100 zł, lecimy z tym. Ciekawa bitwa, ciekawa, ciekawa, nie powiem, że nie. Pierwsza skrzynka dla kogo? Przekonajmy się, dla środkowego chyba tutaj Ryana, dokładnie. Santi, Santi, co nam rzuci Santi? A co nam właściwie nie rzuci Santi? Crimson Web, 1%, 1%, ładnie, elegancko, mamy takiego rewolwera fajnego za 32 grosze. No i Asimowka, 10% to jest wystarczająco, żeby ją trafić. Niestety nie my. A mamy 16 groszy, nie mają po 12 groszy, nie? Smart Move. No nie najgorzej. Set. Aż mnie czkawka zaatakowała. No niestety Fuse. Okej. Średnio. Premium. Trafik premium nie jest w sumie, no. Rush B. Aha. No i Pirat.
No nie no. Mamy tutaj stratę, no. Otwórzmy sobie tego Welcome to the Jungle, bo się tak ogień przy nim pali, to sobie zakręćmy raz. Może nie tym razem cię nie zakręcę dziś. Dam szansę konduktorowi dziś, a dostanę z niego Forest Leaves. No i co ci powiem dziś? No niestety, no niestety, no średnio, średnio. Co tu się mogę sobie otworzyć? Silky Slick, 120 zł, przykładowe. Amber, Slipstream, no nie, no nie, no nie, no nie, to tak to nie, no. Zamykam oczy. Oj, tu nic nie ma. Wypadło na set. Otwórzmy sobie go 4 razy, 320 zł. No w plecy, jeszcze raz. Jest nóż. Case hardened. Okej. Co się tu stanęło? Majster, zróbmy sobie kontrakt. Otwórzmy sobie 5 skrzynie Tachi. Echo, Elite Build, Meltdown, High Seas, Urban Hazard. Okej. A może co tu zobaczmy, co tu możemy, z czego możemy tutaj kontrakt zrobić. 337. O, w dupę! Okej. Jakby no, kurde, okej. No spoko. Spoczko, no. Ja bym, kurde. Dobra. Trzeci, ostatni. Dobra. Spokojnie, robimy to. Albo nigdy, albo dzisiaj, albo co ja gadam. No kliknijmy to, no kliknijmy. Klik, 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 kliknijmy. Jest i plus. Jest i plus. Ale już odpuśćmy sobie to. Dzisiaj powiedzmy sobie stop. Ja wam przypomnę. Kod Druszok. Darmowa skrzynka, Milspec może być lepiej. Ale takie 52 grosze, albo dla kogoś takie 3,24 za darmo, gościu? No ja bym się cieszył. Do następnego. No i co? Widzimy się w następnym. Cześć, cześć. A i na Discordzie macie konkurs na 50 zł razy 3, więc wejdźcie sobie, papa. Pa.